Cześć, zaczniemy od wyjęcia wszystkich elementów z pudełka. Jest silnik, wał, osłona, głowica żyłkowa, nóż, uchwyt kierowniczy, szelki, zbiornik do mieszanki i komplet śrub z narzędziami. Zestaw jest pełny, przygotowany tak, żeby od razu przejść do montażu. Na tym etapie nie zalewamy jeszcze paliwa, ale warto pamiętać, mieszanka to 25 do 1. Dobrze ją mieć gotową, zanim sprzęt będzie złożony. Zakładam osłonę. Przykładam ją do kołnierza przekładni i mocuję na dwie śruby. Dobrze ją dopasować już na tym etapie, żeby nic nie odstawało i żeby nie było luzów. Osłona zabezpiecza przed tym, co wylatuje spod głowicy, ziemią, drobnymi kamieniami, resztkami roślin. Jeśli będzie krzywo, może też ocierać o żyłkę albo tarczę i przeszkadzać przy pracy. Dlatego warto poświęcić chwilę, żeby leżała stabilnie i równo. Przechodzimy do głowicy żyłkowej. Tu znajduje się otwór do blokowania wału. Wkładam blokadę, czuję opór i wtedy wkręcam głowicę zgodnie z kierunkiem oznaczenia. Nie trzeba mocno dokręcać, wystarczy ręką. Jeśli siedzi równo i nie ma luzu, jest dobrze. Gotowa do pracy na trawie i otwartych powierzchniach. Do gęstszych chwastów i krzaków zakładam nóż tarczowy. Najpierw talerzyk, potem podkładka i ostrze. Nakrętka ma lewy gwint, więc dokręcam ją w przeciwną stronę niż zwykle. Wciskam blokadę wału i dociągam kluczem. Wystarczy do oporu bez przesady. Łączę silnik z wałem. Klik oznacza, że wszystko wskoczyło na miejsce. Reguluję ustawienie kąta, tak, żeby podczas pracy plecy były wyprostowane, a ciężar dobrze się rozkładał. Montuję uchwyt. Wkładam kierownicę w obejmę, ustawiam według znaczników i dokręcam. Po prawej stronie zakładam manetkę z wyłącznikiem. Palce od razu trafiają tam, gdzie trzeba. Wszystko w naturalnym układzie. Przewody prowadzę wzdłuż wału i spinam trytytkami. Dobrze je ustabilizować, żeby nic się nie przemieszczało podczas pracy i nie zahaczało o ubranie. Zakładam szelki. Wpinam hak w uchwyt i ustawiam wysokość. Cały ciężar idzie na barki, a głowica lekko unosi się nad ziemią. W ten sposób można pracować dłużej, bez przeciążania rąk.